Dzień dobry. Proszę Państwa, witam wszystkich w Słupcy. I dzisiaj jeżdżąc tutaj po tym terenie okręgu trzydziestego siódmego, trzydziestego siódmego okręgu wyborczego, byłem tutaj rano, później we wrześni. We wrześni bardzo dużo, bardzo dużo rozmów z ludźmi, którzy byli na targu, następnie Gniezno i znowu jestem w Słupcy. I będąc w Słupcy nie sposób nie zacząć od tego, co jest najważniejsze według mnie tutaj, to jest nazwa. Nazwa, która nie jest przypadkowa. Nazwa Słupca, tak jak mieszkańcy zapewne wiedzą, bierze się od słupa strażniczego. Od słupa, które w Wielkopolsce były znane, ale tutaj, w, w, tutaj kiedy Polacy zaczęli budować Polskę, to te słupy oznaczały obronę, ale też miejsca, z których obserwuje się, co jest dalej, skąd naciąg- nadciąga zagrożenie. I tu w Słupcy dużo lepiej widać te wszystkie zagrożenia. Słupcy, widać je bardzo dobrze. I ja teraz przed chwilą byłem tam w jednej z uliczek w sklepie i pani Krystyna, która sprzedaje w sklepie spożywczym, powiedziała o tym największym zagrożeniu, które teraz jest w Polsce. A według mnie i według pani Krysi tym zagrożeniem są podzieleni Polacy. I każdy z nas widzi, że ten jad wciskany w nas z każdej strony. Tu Słupcy widać bardzo dobrze. I trzeba o tym mówić, bo kiedyś zagrożenie przychodziło z zewnątrz, z daleka, a dzisiaj jakby ono zadomowiło się tak blisko nas, że z tych słupów strażniczych my go nie dostrzegamy. Ani te słupy strażnicze nie są w stanie go obronić. Nie są w stanie nas obronić przed tym zagrożeniem. I Słupca, która jest i była symbolem obrony, tutaj z niej widać to wszystko bardzo, bardzo dobrze. I Słupca, która jest też takim ważnym miejscem, yy, bo jest tą pigułką, Polską w pigułce, gdzie to wszystko się skupia. Zobaczcie, nawet mówiąc o dostępie do pracy. Niby praca jest, niby bezrobocie małe, a ja przed chwilą tutaj w sklepie z odzieżą rozmawiam z kobietą, która została no, zwolniona, bo sklep upadł i mówi, nie ma miejsc pracy dla, szczególnie dla młodych, gdzie mogliby się dobrze rozwijać, dobrze zarabiać, gdzie mieliby perspektywę, ale nie ma też i dla tych starszych, którzy są zwalniani często ze sklepów, które upadają. I tutaj na jednej ulicy trzy lokale do wynajęcia. To jest Polska w pigułce.
To jest Polska w pigułce, gdzie lokalność zaczyna być wyrzucana przez korporacyjność. Tam zamknięty butik, tu zamknięte dwa sklepy, tam zamknięte usługi, tam opuszczony sklep z telefonami, gdzie jeszcze została tylko i wyłącznie wystawka. I mnie boli to bardzo mocno, kiedy mówi się, tu nie ma, tu jest małe bezrobocie, kto chce, to sobie znajdzie pracę, ale gdzie i za ile? I tutaj są potrzebne normalne miejsca pracy, tak żeby młodzi nie musieli wyjeżdżać z tego kilkunastotysięcznego miasteczka, bo nieco ponad trzynaście tysięcy osób, no ale też chcą normalnie i godnie żyć. I szukać pracy tak, żeby była konkurencja. I wystarczy spojrzeć też chociażby tutaj w Słupcy na szpital, wyremontowany jeszcze za poprzedniej władzy, czyli jest. Ale co mówią mieszkańcy? Kolejki do szpitala tutaj, w tej okolicy, długie, duże, a przecież każdy po ciężkiej pracy chce mieć normalny dostęp do, do lekarza. I niby służba zdrowia jest, niby praca jest, ale nie mamy do tego dostępu. I to jest problem. Ale tu w Słupcy widać też jasno, jak musimy stać na straży ładu przestrzennego. I nie trzeba daleko odchodzić. Gmina Ostrowite. I niby nowoczesność, niby ekologia, a pod domami mieszkańców budowana wielka przemysłowa, nieprosumencka farma fotowoltaiczna, która będzie burzyła krajobraz, z którą nie zgadzają się mieszkańcy, którzy protestują, a jednak powstaje pod osłoną nocy. To wszystko uzgadniane. I tutaj w Słupcy widać, że ten ład przestrzenny musi być przestrzegany. Musi. To nie ma opcji, by było inaczej. I te, tylko te trzy rzeczy, zbierając do siebie. Praca niby jest, ale konkurencji nie ma, więc nie ma wyboru. Szpital niby jest dobry, wyremontowany, ale co z tego, jak kolejki są? Nowoczesność jest, bo farma fotowoltaiczna powstaje wielka, przemysłowa, burząca tak naprawdę ład przestrzenny, no ale ktoś powie, no zderza się nowoczesność z teraźniejszością. I nigdy na to nie można pozwalać, żeby takie rzeczy były, z którymi mieszkańcy się nie zgadzają. I ja też się nie zgadzam na to, co mówią tutaj przed chwilą pani Krystyna, gdzie powiedziała jasno.
Jak to jest, że politycy jednej czy drugiej opcji mogą obrażać wyborców, wyborców innej opcji? Ona mówi, dzisiaj nie chcę iść w ogóle na wybory. Nie chcę iść w ogóle. Ale usłyszała, jak ktoś w telewizji mówi, że osoby mniej wykształcone, które nie jeżdżą za granicę, to są debile. To jest cytat. I ktoś patrzy na taką politykę i mówi, zagrożenie największe, które jest, jest tutaj, z środka. Tu u nas. A nie trzeba z tych słupów i strażnic obserwować zagrożenia, skąd nadchodzi. Dlatego ja tutaj w Słupcy mówię jasno. To jest kolejne miasto powiatowe, w którym deklaruję, że będzie biuro poselskie, ale też deklaruję wam jedno. Dzisiaj idę też do telewizji, nie będę reklamował programu. Na godzinę dwudziestą. No nie do publicznej, bo mnie nie chcą tam. Ale deklaruję też jasno. I ja nie będę tam się wyzywał, kłócił, będę stał na straży waszych praw, będę starał się robić to maksymalnie spokojnie i kulturalnie i będę namawiał też innych polityków. Przestańcie się tylko i wyłącznie kłócić, bo ludzie w Polsce mają tego dość. Już tego nie chcą. Ludzie chcą zaplanowanej Polski, gdzie będą normalne plany przestrzennego zagospodarowania, gdzie politycy będą mówili, tu trzeba inwestycji, żeby była praca dla, szczególnie dla tych młodych, których jest coraz mniej, których jest, uwaga, połowę mniej niż osób już tak naprawdę w wieku powyżej sześćdziesiątego roku życia. Jak patrzymy, ilu jest po sześćdziesiątce, a ilu jest między dwudziestym a dwudziestym piątym rokiem życia, to tych po sześćdziesiątce jest jeszcze raz tyle. Kto tutaj będzie żył w Słupcy za kilka lat? Dlatego trzeba stać, ja deklaruję, na straży praw ludzi, którzy chcą mieć tutaj normalną pracę, normalny ład przestrzenny, normalny dostęp do służby zdrowia. I to zrobimy. Ze mną jest także kandydat na posła z list Koalicji Obywatelskiej, któremu ja chcę oddać mikrofon, bo my na tej liście się po prostu wspieramy. Robimy to razem. Pokazujemy, że można iść wspólnie, żeby załatwiać sprawy dla ludzi, którzy tutaj pracują, żyją. I tyle mówi się w Polsce chociażby o, jeszcze tylko dodam, o pustostanach, o miejscach opuszczonych. To gdzie jest państwo, kiedy ja na tamtej jednej krótkiej ulicy widzę pustostany, rozwalające się budynki i żaden rządzący nie powie mi, że ma się tym zająć samorząd, który został okradziony z pieniędzy. Samorząd, który bez pomocy państwa, albo inaczej, bez normalnej Państwowej polityki nie da rady tego wyremontować i oddać mieszkańcom. Bo tutaj też ludzie mówią jasno, nie będą większości pensji oddawali na mieszkanie czy na budowę domów, bo ich na to nie stać. I to trzeba zmienić. I zmienimy to.
Dziękuję bardzo za te cenne słowa dla naszego miasta. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że mogę tutaj stać z liderem naszej listy koalicyjnej Koalicji Obywatelskiej, z Michałem Kołodziejczakiem, człowiekiem od zadań specjalnych polskiej wsi, można powiedzieć, ale myślę, że nie tylko, jak widać. Tak naprawdę wiele nas różni na pewno, to wiemy, ale wiemy, że jedno nas na pewno łączy. Łączy nas miłość do Polski i do Polek i Polaków. I to jest ten, tak naprawdę w tym momencie najważniejsza moim zdaniem rekomendacja do tego, żeby głosować na listę Koalicji Obywatelskiej. Moglibyśmy tutaj mówić o, wymieniać z Michałem o sto konkretów, które mamy do zaproponowania po wygranych wyborach. Ale moim zdaniem najważniejszym konkretem jest ten, że my, właśnie my jesteśmy gwarantem tego, że w Unii Europejskiej pozostaniemy. Że nie zrobi, nie doprowadzimy do takiej sytuacji jak w Wielkiej Brytanii, która trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku opuściła Wielką Brytanię i dzisiaj tak naprawdę żałują, żałuje tego siedemdziesiąt procent społeczeństwa. Drodzy Państwo, jeśli Unia to środki, Krajowy Plan Odbudowy, miliardy euro, które powinny już pracować w naszym kraju. Nic się z tym nie dzieje. Musimy o to zadbać i zadbamy o to po wygranych wyborach. Będąc tutaj na naszym terenie, Fundusz Sprawiedliwej Transformacji to jest pół miliarda euro, które należy się powiatowi słupeckiemu, konińskiemu, kolskiemu i tureckiemu. Te pieniądze są potrzebne przedsiębiorcom, ale to, co Michał przed chwilą powiedział, samorządy również potrzebują tych pieniędzy, bo są permanentnie okradane. I tak naprawdę ten fundusz również przewiduje pieniądze dla, dla, dla samorządów. Naprawdę musimy iść na wybory i proszę Państwa wszystkich, głosujemy na Koalicję Obywatelską. Dziękuję bardzo.
Tak jest. A ja jeszcze zamykając, ostatnim, jednym z ostatnich wątków, będę powtarzał to na każdej konferencji prasowej. Każdy, każdy, kto będzie głosował na Prawo i Sprawiedliwość albo Konfederację, to liczcie się z tym, że jesteście za tym, by wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. Liczcie się z tym, że jesteście za tym, żeby tu nie trafiały żadne fundusze i z Europy, i z innych miejsc, to wiedzcie, że tutaj ludzie będą bali się inwestować swoje pieniądze z zagranicy, bo będzie niestabilność. Jeżeli ktoś chce braku stabilności, no to będzie głosował na PiS albo na Konfederację. Jestem o tym przekonany, że jedna i druga opcja będzie chciała jeszcze bardziej skłócić nas za granicą. I zobaczcie, mówili, że postawią embargo na granicy z Ukrainą. A ja dzisiaj dostaję od rolników informację. Koncentrat jabłkowy jedzie z Ukrainy na potęgę. Jabłka zaczynają jechać na potęgę. I nie ma embarga na to. I to pokazuje, że Polska też jako sama nie jest w stanie dzisiaj odizolować, upilnować tej granicy przed napływem towarów. I każdy, żeby miał takie coś na względzie. Polegniemy. My tworzymy Unię Europejską, a nie tylko się do niej zwracamy. My będziemy mieć tam silny głos, szanowany głos, ale w momencie, jak skończymy mówić, że my się do Unii Europejskiej o coś zwracamy, my ją tworzymy, współtworzymy i takie miasta jak Słupca muszą wiedzieć, że mamy bardzo dużo spraw do załatwienia, więc nie możemy marnować go na kłótnie, hałasy, różnice. One są i to jest coś naturalnego, że ludzie się różnią. To nie jest coś dziwnego, że w Polsce są różne zdania. I ja będę walczył o to, żeby tutaj, w końcu też tutaj, ludzie, jak idę po ulicy, żeby o mnie dwóch ludzi się spierało. Ja nie każę się kłócić, czy ja mam rację, czy nie mam racji. Nie kłóćcie się nigdy o polityków i o politykę. Nie warto. Nie warto kłócić się o polityków albo o politykę. Politycy są od tego, żeby się kłócić, a my jesteśmy od tego, żebyśmy żyli w zgodzie jedni z drugimi. I nikt tego nie może zmienić. Te miasta znowu muszą zacząć żyć. I tutaj mówienie o to, co powiedziała też tutaj, w tamtym sklepie jedna pani. Ona mówi tak, pracuję ciężko każdego dnia. No nie ma dzieci, nie pytam dlaczego, nie ma. Ale mówi też jasno, ona od państwa nic nie dostaje, ona chce ludziom pomagać, żeby była pomoc społeczna dla rodzin, ale chce móc przestać myśleć, pracując w sklepie, ile musi sprzedać par spodni, żeby pracodawca miał pieniądze na zapłacenie zusu i składki zdrowotnej i wszystkich tych haraczy. Ludzie zaczynają wariować, pracując u kogoś.
To przechodzi już pewne takie poważne podejście do życia, bo zaczynamy myśleć nie o tym, żeby żyć, tylko o tym, żeby przeżyć. Jak pierwotni ludzie tutaj dwanaście wieków temu, na tym terenie. Żeby przeżyć, żeby go nie zaatakowała jakaś dzika zwierzyna albo jakiś z innego plemienia, żeby go oszczepem nie trafił. To nas, jak tym oszczepem trafiają codziennie coraz wyższe opłaty, podatki, nieprzewidywalność i ceny w sklepach. Bo jeszcze wych... Koń... już zobaczcie, jest w Polsce inflacja. Kto na tej inflacji zarobił? Zarobili pośrednicy i sklepy, które sprzedają nam żywność i mają na tym monopol. Bo to, że jest inflacja, to jest jedno, ale to, że ci, którzy handlują tym wszystkim, zarabiają, to jest drugie. To jest drugie. Dlatego my mówimy, państwo ma być skrojone na miarę obywatela, na miarę człowieka, który tutaj pracuje, żyje, ma rodzinę i chce się rozwijać, a nie tak, żeby nam ciągle mówili zagraniczni inwestorzy, że w Polsce trzeba coś zmienić, żeby oni przyszli tu zainwestować. My chcemy tutaj, dzień dobry, zapraszamy, my chcemy tutaj normalnie żyć, tak żeby firmy, które się osadzają, wiedziały, że są tutaj dzięki nam, dzięki temu, że my pracujemy, że my budujemy Polskę i będziemy to robić. I ja od miasta do miasta do końca tej kampanii będę jeździł i będę mówił. I tutaj w Słupcy w przyszłym tygodniu zorganizujemy spotkanie zamknięte jednego wieczora, na które ja już teraz was zapraszam. Ustalamy dokładne miejsce. Dzisiaj miało być to spotkanie pierwotnie później, żeby nas było więcej. Ale dalsze obowiązki, też obecność w mediach, mówienie, mówieniu, obowiązek mówienia o Słupcy w telewizji krajowej zmusza mnie dzisiaj jechać do Warszawy wieczorem i mówić w programie o dwudziestej w rozmowie z Moniką Olejnik o tym, co mówiła pani Krystyna ze sklepu spożywczego, że ona nie ogląda żadnej telewizji, bo już nie chce patrzeć na kłótnie. I to trzeba zmienić. Ja wam dziękuję. Jeżeli są pytania od mieszkańców, to jest na to moment, a jak nie ma, to jedziemy dalej. I namawiajcie znajomych i ludzi, żeby szli na wybory. Żeby szli na wybory, żeby nie zostali w domach. Nie mogą zostać w domach. Muszą iść. Muszą pokazać, że się nie zgadzają. Bo dwie trzecie Polaków mówi, że nie odpowiada im to, co się w kraju dzieje. Dwie trzecie Polaków mówi, że widzi ciągle wzrost cen w sklepach.
I dwie trzecie Polaków mówi, że chce zmiany. I my tej zmiany chcemy. I zwyciężymy! Dziękuję.